Witam Państwa w tym wyjątkowym dniu dla kulturalnego życia Lidzbarka Warmińskiego oraz całego naszego regionu. Jesteśmy także w wyjątkowym miejscu, w miejscu, które zrodziło się z gorącej, ogromnej pasji, które wymagało ogromu pracy oraz wyrzeczeń. Za chwilę zobaczą Państwo, że zdecydowanie było warto. Galeria autorska Wioletty Jaskólskiej to nowe, wyjątkowe miejsce na mapie dawnej kulturalnej stolicy Warmii, Lidzbarka Warmińskiego. Położona u podnóża gotyckiego zamku na skraju rzeki Symsarny ujmuje atmosferą. Potęguje ją widok zamkowej fosy i bezpośrednie sąsiedztwo hotelu Krasicki. Galeria została stworzona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale jej stuletnie ściany są klepsydrą przemian pięknego, okalającego ją miasta. Prezentowane tu dzieła zyskują w ten sposób szlachetną oprawę. Założycielką galerii jest Wioletta Jaskólska, malarka, tak jest, brawo oczywiście, malarka, wizjonerka i kreatorka, profesorka i wykładowczyni uniwersytecka. Warszawianka z przyzwyczajenia, tak jest. Warszawianka z przyzwyczajenia, warmianka z urodzenia, miłości i wyboru. Artystka z krwi. Człowiek kultury i ogromnej wyobraźni. Jej działalność od lat determinuje wizja sztuki jako wizytówki miasta i ambasadorki Lidzbarka Warmińskiego. Galeria autorska to dzieło jej wielkiej pasji i miłości do polskiej sztuki współczesnej. Misją galerii jest oswajanie szerszego grona odbiorców ze sztuką współczesną na drodze prezentacji ciekawych postaw artystycznych znanych artystów. I co od lat jest znakiem rozpoznawczym inicjatyw Wioletty Jaskólskiej – zaskakiwanie odbiorców. Wartość prezentowanych dzieł sztuki, a także położenie na osi kulturalnych szlaków dawnej stolicy Warmii sprawi, że już niebawem Galeria Wioletty Jaskólskiej stanie się jednym z ważniejszych miejsc prezentacji polskiej sztuki współczesnej. Panie i panowie, Wioletta Jaskólska.
Dziękuję, Bartku, za taki piękny poemat na mój temat. Dziękuję moja ekipo sceniku za taką cudowną niespodziankę. Szanowni Państwo, zanim przedstawię głównego bohatera dzisiejszego wieczoru, dzisiejszego wernisażu, to pozwólcie mi Państwo na kilka chwil osobistej refleksji. Jak się domyślacie, będę mówiła o remoncie, o budownictwie. Powiem Państwu, moi znajomi wiedzą, bo mówię to od kilku dni natrętnie, że lekki tynk maszynowy zwany knaufem jest moim przyjacielem. <laughs> I wiem, co mówię, bo Bo mm, od kiedy Wojtek mi pokazał, jak trzeba obrabiać drzwi, to w razie utraty pracy już wiem, jak się obrabia drzwi i okna knaufem i, i wierzcie mi Państwo, zaproście mnie do siebie, a pokażę, co potrafię. E, spróbuję pokrótce przedstawić tą lokację. Jak już Bartek mówił, znajdujemy się w przecudownej lokacji naprzeciwko e, hotelu Krasiński, całego kompleksu zamkowego. Doceniłam ten, ten motyw i, i jak widzicie, jest to obiekt należący do mnie i do mojej rodziny, i do mojej córki. Nie mogłam przejść obojętnie, bo kocham architekturę, kocham ją malować i ta perełka trafiła w moje ręce i nie mogłam pozwolić, żeby się zmarnowała, więc dołożyłam wszelkich starań, żeby dzisiaj Państwu ją zaprezentować. Dodam, że na tych podwalinach, na tych gruzach rodzi się tak naprawdę kultura, historia. To jest nasze miejsce, nasz, nasz czas. Ja żyję w tym miejscu, tu i teraz i wierzę, że robię coś dobrego, że to będzie miało swój dalszy ciąg, że będzie się tutaj coś działo, że będę zarażała pozytywnie tymi działaniami artystycznymi, wernisażami, takimi jak dzisiaj tu, dzięki temu, że Państwo jesteście, że chcecie spełnić, spędzić ze mną tę chwilę, zobaczyć, jak ta przestrzeń wygląda i że to sąsiedztwo, które nam towarzyszy, również będzie za chwilę tak chciało z, z, z nami, ze mną współpracować właśnie na niwie kulturalnej. E, troszeczkę historii. W tym domu mieszkali przed wojną państwo, tak, i to była jedna wielka przestrzeń, e, jeśli chodzi o teren zielony, a tu była ich pralnia, więc to jest historycznie pralnia. E, nie jest to dziwne, ponieważ dom jest oparty z jednej strony e, o rzekę, a nawet jeden róg dotyka rzeki, ten drugi już nie. Są tam schodki, które prowadzą do rzeki, więc nie wiem, pewnie tam prano w tej wodzie. Potem w latach siedemdziesiątych mieszkały w tym domku dwie rodziny i są ślady tego domostwa. Ja zostawiłam celowo mm, pewne partie na ścianie, takie, które on, były w latach siedemdziesiątych. Część jest y, zmieniona, część poddana y, takiej rewitalizacji. Zobaczycie dużą surowość tego wnętrza. Jest to celowy zabieg y, po to, żeby złożyć hołd historii, po to, żeby pokazać tutaj tą konserwację tego, tego obiektu, tego zabytku. Dobrze, to może dość o, o tym budownictwie, o tej budowlance, bo nie chcę zanudzać. Szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że na to premierowe otwarcie mojej autorskiej galerii przyjął zaproszenie wspaniały artysta polski Jan Wołek. Brawo, Janku. Brawo, dziękuję.
Zanim oddam głos Jankowi, pozwolicie, że powiem kilka słów o tym, co myślę na temat jego malarstwa i jego osoby. Szanowni Państwo, jak samo sobie mówi, sztukmistrz czy mistrz sztuk, a postać, która działa dwutorowo na, na różnych sferach, bo poet, poetyckich pisze teksty, śpiewa, ma ponad trzy tysiące tekstów, pisze książki, operuje piórem. Nikt tak jak on nie opowiada tych dykteryjek, nie opowiada o życiu. To w towarzystwie, jak on nam mówi, to, to nie są jakieś, chociaż też kawały czy wymyślone historie, to jest życie. Nikt tak jak on nie potrafi opowiedzieć tego, co ma nam do przekazania. Nawet tego kawału, kawału nikt nie śmie w jego towarzystwie ten sam kawał, który zna na pamięć, e, wyreferować. Nikt tak jak on nie potrafi tego zrobić. Powiem Państwu, to jest inteligentna bestia. To jest nie, niewątpliwie tak inteligentny i tak bystry człowiek, jakiego ja w swoim towarzystwie nie znam. I Janku, ukłon w twoją stronę, bo ja chcę przebywać w twoim towarzystwie i, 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 tak, i obracać się tymi cudownymi słowami, które nas obdarzasz. Od razu robi się lepiej. Jest to niesamowity talent, niesamowita umiejętność. I teraz przejdę do malarstwa. Proszę Państwa, Janek jest artystą malarzem, wyśmienitym malarzem. Ja nie wiem, jak on to robi, że równie gładko posługuje się słowem, piórem, jak, jak również tym medium malarskim. Ja moim studentom zawsze powtarzam na zajęciach coś w tym rodzaju, że tak jak magik robi przed nami ta, taką, taką magię, to my nie wiemy, jak on to robi, ale nas to wciąga. I Janek właśnie dokładnie tak samo operuje kolorem, tym całym medium malarskim, tą techniką i tak przy, ubiera kompozycyjnie kolor, że dla mnie to jest magia. On czaruje w taki sposób jak magik, jak magik malarstwa, gdzie my, proszę Państwa, patrząc na jego obraz, e, jesteśmy pełni zachwytu, nie wiemy, jak to zrobił, ale on nas tak wciąga, wchłania, że nie możemy przejść obojętnie e, prze, przez, przez to, co tam jest w środku. Więc to jest magik malarstwa. Magik. Nie wiem, Janku, jak to robisz, ale jesteś doskonały i perfekcyjny w tym, co robisz. E, Jeszcze na koniec dodam e, coś prywatnego. Kiedy aranżowałam te obrazy w poniedziałek, to tak się zmęczyłam, że siadłam na tym krzesełku I zapatrzyłam się w jeden z obrazów i patrzyłam tam piętnaście minut. Czułam się, jakbym była w tym miejscu, jakbym była w tym wirtualnym świecie osadzonym w tym obrazie, w środku tego obrazu, na tych polach, na tych łąkach i przy tych domeczkach. I, i tak się zrobiło słodko i uroczo, jakbym poczuła tą atmosferę tego miejsca. Nikt nie potrafi tak jak on oddać atmosfery miejsca, przyrody. Nikt tak jak on nie oddaje ukłonu naturze, robiąc to w sposób magiczny, niewyobrażalnie magiczny. Ja dodam jeszcze, że jego obrazy się sprzedają na pniu, więc to jest, to tak jest, tak, taka jest prawda, więc to oznacza, że, że my wszyscy kochamy to malarstwo i chcemy tego malarstwa, chcemy tam w środku tego malarstwa, tego obrazu przebywać. Um, No i, no i to by chyba było, jeśli chodzi o mnie, na tyle. Janku, oddaję Tobie głos, opowiedz naszym odbiorcom o swoim malarstwie albo o sobie.
Proszę Państwa, ja może zacznę tak. To nie jest mój pierwszy kontakt z Lidzbarkiem Warmińskim. E, patrząc na mnie, łatwo Państwo uwierzycie w to, co powiem. Otóż pięćdziesiąt lat temu e, występowałem na drugiej edycji festiwalu, który się nazywał Ogólnopolski Festiwal mm, Śpiewajmy Poezję. Zdobyłem wówczas główną nagrodę, e, nagrodę burmistrza czy prezydenta miasta Lidzbark Warmiński. Wtedy ten festiwal odbywał się na trzech zamkach, czyli olsztyńskim, e, lidzbarskim i Nidzica. Proszę Państwa, e, prawdopodobnie jestem najstarszym żyjącym laureatem tego festiwalu. Później jeździłem jako członek jury, jako, jako przez krótki czas jako kierownik artystyczny, robiłem tam jakieś koncerty. W każdym razie wracam do tego miasta z, ze szczególną lubością i utęsknieniem, albowiem i to bez kokieterii, ja się nie zachowuję tak jak ci rockowi piosenkarze, co to zaczynają występ od Katowice, witajcie. W zależności od tego oczywiście, gdzie są, zakładając, że są w Katowicach oczywiście. Więc ja nie zamierzam się tutaj, że tak powiem, podlizywać nikomu, ani, ani go e, gilgotać pod paszką, ale, ale naprawdę jest to przeurocze, wspaniałe miasteczko i wiem na pewno, że gdyby nie to, że żyję okrakiem między Warszawą a swoim Kazimierzem nad Wisłą, to istnieje silne domniemanie, że wylądowałbym tutaj, bo podoba mi się tutaj ogromnie.
Z Wiolą znamy się już lata, że tak powiem, ponieważ patronowała dzielnie i sekundowała istnieniu takiego pleneru, który odbywał się w Reszlu, ale skończył się w Reszlu, a zaczął się w tym roku w Lidzbarku Warmińskim. Skończył się w Reszlu, ale no, no, wszystko się kończy, coś się zaczyna, to jest, to jest norma. W każdym razie wtedy zbliżyłem się bardzo do Warmii i do Mazur i, i znaczy jeździłem to od szczeniaka oczywiście, no bo kto nie jeździł, prawda? Natomiast, natomiast teraz stało się to czymś w rodzaju takiego emocjonalnego obowiązku dla mnie. Wiola zaproponowała mi wystawę tutaj. Nie ukrywam, że jak przyszedłem tu pierwszy raz, a było to tydzień temu z lekkim okładem, to troszeczkę spanikowałem, troszeczkę, ale szybko, szybko uświadomiłem sobie to, że, że, że budowa domu zaczyna się od, od dwójki ludzi, galeria się zaczyna od obrazów, a poza tym, a poza tym jest to, jest to rodzaj pewnego wyróżnienia i zaszczytu, żeby nie rzec zaufania, że zleca się komuś zrobienie pierwszej wystawy i to nie jest wypchnięcie kogoś na tak zwany spychacz. Tylko kiedyś, bo wiem, jak jest aktywna nasza gospodyni, wiem, co potrafiła zrobić w ciągu jednego tygodnia. Strach pomyśleć, co będzie za rok, tu będzie w ogóle wszystko kwitło naokoło. E, Więc, więc patrząc na to, mam świadomość, że kiedyś z dumą powiem, że w tym wspaniałym miejscu kulturotwórczym, e, działającym prężnie, zaszczepiającym ludzi pięknem, harmonią i wszystkim, co jest cenne, e, miałem ten zaszczyt, że jako pierwszy robiłem wystawę i z tego jestem naprawdę, naprawdę dumny. Wszystko to rezolutnie odbywa się podczas trwania naszego pleneru. Witam tutaj wszystkich moich kolegów bardzo, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie. E, dziękując Tobie, Wiolu, dziękuję także Icie, która jest szefową tego pleneru, doktor Icie. Co, co, tak, doktor Icie Harenzie. E, proszę Państwa, co tu dużo mówić na temat mojego malarstwa? No moje malarstwo jest takie, jakie jest, no każdy widzi, że, że, że przedstawia. Jak mnie ktoś pyta, dlaczego ze swoją wyobraźnią i tam zakładam drobiną inteligencji maluję tak, jak maluję, zawsze odpowiadam, bo umiem, no i tyle, no.
Uważam, że odruchem każdego człowieka jest poruszać się w takim obszarze, który mu najlepiej służy i w którym się najlepiej czuje. Jako się rzekło, jako rzekła Wiola, <clears throat> zajmuję się różnymi rzeczami. Ktoś mnie pyta, czemu nie robisz malarstwa abstrakcyjnego? Ja mówię, bo robię muzykę, a muzyka jest najbardziej abstrakcyjną ze sztuk, więc mój organizm więcej tej abstrakcji by nie wytrzymał. Dlaczego nie ma poważnych przesłań natury intelektualnej? Ja mówię, bo od tego jest literatura, od tego jest poezja, którą się także zajmuję. Natomiast myślenie o malarstwie, o malarstwie, o malarstwie, malarstwie pejzażowym w szczególności, jako o czymś takim, co jest, którego, czego jakość jest zagwarantowana przez fakt znalezienia ładnego motywu, to jest myślenie błędne, proszę Państwa, dlatego że, że funkcją prawdziwego, rozsądnego pejzażysty jest znalezienie urody w miejscu, w którym jej nie ma. To znaczy w miejscach, które ludzie omijają, które, których nie widzą. Naszym obowiązkiem jest, jest wspomóc naturę, dodając jej światło, dodając jej urodę, dodając jej harmonię wreszcie. To też jak mnie ktoś pyta, gdzie pan znalazł takie piękne miejsce, to ja mówię, tu znalazłem, dlatego że, że to miejsce de facto nie istnieje, je się tworzy, dlatego że realność e, chmury dla malarza jest taka sama jak realność fortepianu. E, trzeba wiedzieć o tym, że, że ściana potrafi zaświecić, jak się jej pomoże, jak się ją wesprze. I tak się tworzy naprawdę pejzaż. I to jest pejzaż twórczy, a nie odtwórczy. Jeśli ja widzę niektórych kolegów, którzy tydzień siadają na dupach w tym samym miejscu i malują ten sam fragment rzeczywistości, to ja wiem, że to będzie jakaś, jakaś wypadkowa, że to będzie jakiś krema. To nie, nie będzie ściganie się ze światłem, ściganie się z emocjami i tak dalej, i tak dalej. Nie można, z niczym nie można e, przedobrzyć. Wiem, bo jestem czwarty raz żonaty. E, proszę Państwa, mm, bardzo dziękuję za, za to, że zechciałaś mnie zaprosić. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu, którzy jesteście admiratorami naszej twórczości. Bez Was by to nie miało zupełnie sensu, to co, to co robimy. To jest jedno z odwiecznych pytań estetyki, czy dzieło stworzone do szuflady jest dziełem. No jest, dlatego że artysta przynajmniej może być. Artysta jest jednocześnie pierwszym swoim odbiorcą. On może to ocenić, jeśli nie jest megalomanem oczywiście.
Natomiast y, bez was to nie miałoby sensu. Ten błysk, y, który znajdujemy w waszych oczach, to poklepywanie po ramieniu, te od czasu do czasu zakupy, które, które nie są po to, żeby spełniały nasze luksusowe zachcianki, ale po to, żeby nasz drogi warsztat mógł się toczyć. Wasze zbliżanie się do przedmiotów sztuki jest tym, co jest gwarantem, że ta sztuka żyje. Zatem ogromnie dziękuję, że zechcieliście Państwo przybyć tak licznie, mimo że pogoda jest, nie chcę używać brzydkich słów, ale jak na razie łaskawa. Bardzo Wam za to gorąco, gorąco dziękuję. Ten świat, który maluję, to, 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 to jest ten świat, który chciałbym pozostawić takim, jakim ja go widzę, bo ta powierzchowność świata dzisiejszego nie do końca mi pasuje. Źle się poruszam w tej całej elektronice, w tym całym obłędzie. Najlepszym dowodem jest dzień dzisiejszy dla mnie. Dzisiaj jest, są dziewięćdziesiąte trzecie urodziny mojego przyjaciela, wybitnego reżysera Janusza Majewskiego i, i w związku z tym wysłałem mu na Facebooku życzenia, które brzmiały e, w małżeństwie. Dobrze, że nie jesteśmy małżeństwem, bo miłość w małżeństwie wygasa dosyć prędko, a ja kocham cię coraz bardziej. Po czym dostałem odpowiedź, rozumiem, że to jest propozycja matrymonialna i okazało się, że nie wysłałem tego do Janusza, tylko do jakiejś damy. No więc lepiej się odnajduję naprawdę, naprawdę w malarstwie, jak w posługiwaniu się tymi rzeczami. Co chciałem więcej powiedzieć? Więcej chciałem powiedzieć tyle, że jutro otwieramy naszą wystawę poplenerową w, w hotelu Krasicki na dole o godzinie szesnastej w sali Dantyszek, tak, w sali Dantyszek. Tych z Państwa, którzy jutro o szesnastej nie będą mogli wpaść, zapraszam już dzisiaj. To jest dwieście metrów przecież, a obrazy już w zasadzie wiszą. Jeszcze jest trochę bajzel, ale to, co zrobiliśmy przez ten czas, jest już pokazywane, a naprawdę warto. Byliśmy dosyć, jeśli chodzi o liczebność, wątłą grupą, ale, ale bardzo pracowitą. Tam jest około stu naprawdę znakomitych prac, więc tych z Państwa, którym niewygodnie jutro, zapraszam już dzisiaj. Tobie, Wiolu, jeszcze raz bardzo dziękuję. Bardzo nisko kłaniam się Państwu i dziękuję Wam ogromnie, że zechcieliście przyjechać nawet z odległej Warszawy, proszę.
Bardzo dziękuję i to już najserdeczniej chyba, ale to już tak zupełnie prywatnie, wszystkim moim kolegom, z którymi uczestniczyłem w tym pleneru. Wasza obecność jest dla mnie podnosząca, istotna, znacząca. Każdy z was jest wspaniałym światem i z radością się w tym świecie odnajduję. Dziękuję wam, że, że mnie akceptujecie i że być może ja dla was też jestem jakimś trochę ważnym światem. Bardzo, bardzo Państwu serdecznie dziękuję. E, Wiolu, zechciej przyjąć ten skromny bukiecik jako, jako może anons, nazwijmy to dwoma nagimi mieczami, <laughs> jako anons twojego zwycięstwa. Dziękuję Państwu bardzo.
A mówiłam, że inteligentna bestia, wszystko jest w głowie. Dziękuję bardzo. Kochani, y, chciałam wam bardzo, bardzo podziękować, tu, że jesteście, to, to dla mnie jest wyjątkowe i bardzo ważne. I słuchajcie, jest z nami Ania Broda, która będzie grała na tych cudownych cymbałach. I teraz co? Pozwolicie, że otworzymy uroczyście tą małą, e, słodką galeryjkę. Cieszę się, że są takie tłumy, ale galeryjka jest malutka, więc tak proszę na raty.
Czwórkami.
Dobrze, że nie pada, bo to patio tutaj jest dla nas.
Czyli najlepiej nie wchodzić.
Wchodzić, ale <laughs> nie wszyscy na raz. I ja bym chciała poprosić moją córkę i mojego syna, czyli moją rodzinę, żebyśmy otworzyli tą kokardą te nasze drzwi. W jakiś taki sposób symboliczny. Dobra, chodź, pociągniemy. Weź na środek. Uwaga, trzy, cztery.
Brawo.
O, otwieramy symbolicznie drzwi. Tak, zostawiamy. Zapraszamy serdecznie. No to chodź. Ja pierwszy. Spokojnie, bo to mała. Wszyscy zdążą. Dziękuję. Nie spadnijcie. Czekaj. Widziałeś się. Wineczko, napij się wineczka. Może chcesz zabrać głos?
Jak się uda. Jak się uda. Oj, to nie wiem, czy, czy dalej się uda wejść.
Chyba na drugą turę.
Cześć, witaj.
Dzień dobry.
O, cześć, witaj. No, hej. Dzień dobry.
Efekt do
Tak.
Znowu muszę
Czekamy na... Czekamy na...
Dlatego przez
Trochę mniej.
Daj ten wianek, ja widziałam, tak machałam ręką. Czekaj, bo tam... Boże, Boże.
Tak, no. My mamy Powiedz mi, czy
Ja poczekaj, mała galeria czekaj, ja zrobię
Jest mama i tata, czy
Jest kolejka?
Nie, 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 bo tak nie wiem, kto stoi, kto czeka. Czeka. Bo mieliśmy taką ideę, żeby ewentualnie, ewentualnie zawiesić go na szyi jako koralę.
Dobrze, właśnie o to chodzi, na luzie, spokojnie.
Nie, ja już E, właściwie no, wygadać?
Możesz. Damy ci mikrofon.
I jak?
O, mistrzu.
Wiola?
Ja, daj.
Tylko przepraszam, wejrzyj przez <laughs> będzie koronowanie. O,
Pięknie.
O ja!
czy wolisz niebieski?
Zobacz!
Czy wolisz niebieski?
Nie wiem, czekaj, gdzie...
Nie, ten pięknie pasuje do makijażu.
Okej.
Boże, jakie to piękne!
Słuchaj.
Czekaj, Janek jest w środku. Idź, chodź, zawołamy.
W tradycjach słowiańskich. Poczekamy na gwiazdę.
Poczekamy.
Tak. W tradycjach słowiańskich wianek odganiał złe moce.
No.
Więc po prostu, wiesz, wieszamy. Oferować panu ten wianek, ale gdyby gniewało to pana, możemy go zawiesić jako koral na, na szyi.
Ależ bardzo proszę, ja nie mam żadnego, to żeby mi się nie oślizgnął.
Pasuje.
Ale pięknie. Teraz musimy poprosić Majdina o zdjęcie.
Przepraszam uprzejmie, ja muszę to uwiecznić. Odzyskałem wianek. Odzyskałem. Stary.
A ja mam Czy ja może zdjęcie prosić, że mogła ja chwilkę?
Fajnie, fajnie, naprawdę, bardzo fajnie. Patrzcie Państwo, tak wygląda mężczyzna, który odzyskał wianek. Proszę bardzo.
Czy z mistrzem, czy z mistrzem też można do zdjęcia?
No, a tutaj robi Renata.
Na tle może galerii, co?
Na tle tego.
Chodź, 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 chodź. Wiesz, to jest y, Święta Trójca, jak widzę. Jas, Kul. Co to jest?
Kul, kul. Proszę Państwa, ustawiliśmy bohaterów, proszę bardzo.
No, to, to jeszcze znam, ale
Kto następny? Do zdjęcia, zapraszamy.
Tak jest.
Kul jest kul.
<laughs> Kul jest kul.
Ale mamy fajne te wianki.
Ja może nie na zdjęcia, ale...
Wiolka.
Oczywiście ja przyjdę na
Super ten, a jeszcze motyw z tą ścianką.
Tabliczkę nad Łyną, bo to rozumiem, że to na zamku.
Tak.
I nie wiem, czy